Cześć wszystkim, witam Was po dłuższej przerwie spowodowanej, no tak jak pewnie niektórzy pomyślą, akwarium nie idzie, to, to epoka go nie pokazuje. W sumie akwarium mi nie idzie, to jest fakt, ale, ale to nie dlatego nie, nie pokazywałem go, bo po prostu mi się nie chciało, nie miałem weny do nagrywania. Nieraz już się zbierałem, brałem, łapałem za kamerkę i, i się wycofywałem, bo po prostu nie miałem weny natchnienia, więc nie było, nie było sensu nagrywać. Ale tak jak wspomniałem, akwarium faktycznie nie jest w najlepszej kondycji. Teraz już może powoli, powoli odbija, dochodzi do ładu, ale kilka tygodni temu, kiedy to miałem sinicę w swoim akwarium biotopowym, przynajmniej staram się stworzyć tam jakiś biotop w tym kombo swoim. W tamtym akwarium walczyłem z sinicami, a tutaj po prostu zaniedbałem to akwarium, szyby mi trochę zapyliło, ale myślałem pewnie, przesadziłem z fosforem, bo ten pył był taki dość śliski. Wtedy wiem, że byłem lekko chory, nie miałem czasu, więc po prostu to akwarium tak było takie za, zapylone na tych szybach. Ja nic sobie z tego nie robiłem, dopiero pewnego dnia tak mnie coś tknęło. Miałem w dłuższą chwilę, sprawdzam P H, sprawdzam K H i ku mojemu zdziwieniu w ogóle praktycznie nie ma w tym akwarium C O dwa. Ja zdziwiony przecieram szybkę koło dyfuzora i no i faktycznie C O dwa praktycznie w ogóle nie leci. Sprawdzam butlę, butla się już kończy. No a wiadomo, jeśli ktoś ma jakiś tam dyfuzor markowy, to żeby z niego wydobywał się gaz, to potrzeba większego ciśnienia. Ja mam ten swój z kostki lipowej, który naprawdę potrzebuje bardzo niewielką ilość gazu, żeby, żeby przez ten dyfuzor uciekać, żeby z niego się wydobywać, więc tym sposobem jakoś nie zwróciłem na to wszystko uwagi. A, a C O dwa w butli już było takie wykończone, już praktycznie było skończone. I takim to sposobem właśnie przy braku C O dwa, przy bardzo mocnym oświetleniu, jakie ja mam w tym akwarium, nabawiłem się blokad, nabawiłem się kumulacji pierwiastków. Wiadomo, jak dużo jest światła, brakuje C O dwa, to wtedy fosfor się kumuluje, jak się fosfor skumuluje, to zablokuje inne pierwiastki, rozejdzie się z azotem. To wszystko Po prostu nakrzeczyło konkretnie w moim akwarium i tym sposobem właśnie moje roślinki, szczyty moich roślinek były naprawdę słabe. Ja już obwiniałem, że brakuje mi mikro w tym akwarium, że brakuje mi żelaza. Ja go dolewałem jeszcze więcej i to znowu spowodowało kolejne blokady, kolejne kumulacje. Także jednak w akwarium high-tech, jeśli chcemy tak mieć wszystko tip-top, to naprawdę trzeba wszystko mocno cały czas trzymać w ryzach, cały czas kontrolować, bo chwilka nieuwagi i, i jest co jest. Później się z dziadostwa wychodzi bardzo długo. Dlatego zawsze ja porównuję akwarium z dużą ilością światła tak do Formuły jeden, a z mniejszą ilością światła, taką jaką na przykład mam w Combo, w Rio Guaporé, do jazdy na rowerze. Jeśli mamy mało światła, jeśli jedziemy na rowerze, jeśli się wywrócimy, no to się tylko ewentualnie trochę poobijamy, nic większego nam się nie stanie, ale jeśli jedziemy Formułą jeden, jedziemy akwarium z naprawdę mocnym oświetleniem, jeśli gdzieś się wyłożymy, to w najlepszym wypadku się zabijemy. Głupie, no ale prawdziwe, tak to można, tak to można porównać. Im więcej światła, tym więcej problemów. Ale wiadomo, satysfakcja jest również większa, jeśli to nam się udaje, a jeśli nie, o to się bardziej wkurzamy. Poza tym, e, jak pamiętacie, swego czasu robiłem odcinek o Utricularii gibbie. E, niestety nadal mam ją w swoim akwarium, nadal ona mi, mnie wkurza i to bardzo, bardzo konkretnie. Bo jeśli tylko akwarium złapie troszeczkę lepszy balans, jeśli e, to akwarium ma dobre parametry, to ona się rozmnaża, rozprzestrzenia w zastraszającym tempie, że cały czas chodzi mi po głowie taki um, półrestart, nie wiem jak to określić. Po prostu wywalę wszystkie roślinki, jakie mam w tym akwarium. Woda, podłoże, filtracja, wszystko zostanie tak jak jest. Nawet roślinki wrócą z powrotem do tego akwarium po tym jak je wywalę. Tylko po prostu wsadzę sobie najzdrowsze szczyty, wsadzę i sprawdzę każdą roślinkę, każde źdźbło przed tym, czy właśnie nie ma gdzieś wplątanego w nią tej Utricularii gibby, bo, bo mnie szlak z nią trafia. Ja wiem, że może wy na filmiku tego nie widzicie, może dla was ona nie jest tak widoczna, ale, ale mnie krew zalewa, jak ją widzę, a, a widzę ją wszędzie. A propos, jak już mówię o parametrach, takie luźne myśli <laughs> przechodzą w tym dzisiejszym filmiku, to ostatnio zacząłem troszeczkę ponownie zjeżdżać w swoim akwarium z K H, zbijając to K H kwasem solnym i powiem Wam, że makrandra no mega, mega pozytywnie to odbiera. Ta mini typ cztery, która jest właśnie po lewej stronie akwarium, super to przyjęła. Sami widzicie, że właśnie ona chyba najfajniej rośnie w obecnej chwili w tym akwarium. Ta duża makrandra obok Pogostemona erectusa, która się znajduje, ona obecnie wygląda słabo, ale to ja też trochę ją przymordowałem. Ucierpiała mocno podczas tego masakrycznego, największego plenia, jakie było w tym akwarium, bo przez pewien okres, ja wiem, może tydzień czasu, było tak, że rano wytarłem szyby, a wieczorem one już były zielone, że takiego pylenia to już mie- miewałem, miewałem, nie powiem, że nie miałem nigdy, bo miałem, ale, ale aż takiego mocnego pylenia nie miałem bardzo dawno. Tak czy inaczej, ja mówię, już powolutku, małymi kroczkami wychodzę z tego i zacząłem się właśnie bawić tym kwasem solnym, zbijać, e, zbijać to K H, bo byłem ciekaw właśnie reakcji roślin. Dawno już nie obserwowałem tego i tak jak właśnie wspominałem, makrandry bardzo pozytywnie to odebrały. Właśnie niższe K H, bo w kranie mam siedem, osiem, a ja zbijam tak do dwóch, trzech i, i jest naprawdę mega pozytyw, jeśli o to chodzi. Z takich ciekawostek Wam jeszcze powiem, że czasami ktoś mnie prosi o roślinki i mówi, a wyślij mi tam dziesięć tego, siedem tego i sześć tego, takich sadzonek. Inne osoby tam aż piętnaście, jak najwięcej tylko masz, to tyle mi wyślij. Ja ostatnio powiem Wam, że wysłałem koledze szczyt swojej jedynej Ludwigi Kuby. Kolega poprosił, nie wiedział, że mam tylko jedną sadzonkę, mam tylko jedną łodygę tej roślinki. Gdy się dowiedział, że tylko jest jedna, to od razu powiedział, że nie, nie chcę tego, że nie ma sensu, jak mi się rozkrzewi, to wtedy dopiero mu ją wyślę. Ale ja mu odpowiedziałem i tak samo każdemu, każdej osobie właśnie mówię, że jeśli jakaś roślinka w waszym akwarium będzie rosła, to ona będzie rosła, się rozkrzewi i ona da radę zająć naprawdę znaczną część tego zbiornika z jednej sadzonki. A jeśli wam nie idzie akwarium, jeśli macie złe parametry, jeśli tej roślince coś nie pasuje, to jest nieważne, czy wsadzicie jedną szczepkę, czy wsadzicie dwieście tysięcy, i tak wam ta roślinka w tym akwarium nie pójdzie. Dlatego mnie czasami troszeczkę śmieszy, jak ktoś na jakichś forach wypisuje, że a kupił sobie tam z dziesięć albo dwadzieścia szczepio-, szczepek roślinki, zapłacił tam x złotych i wszystko poszło w błoto. Dlaczego jak ktoś zaczyna z jakąś roślinką, jeszcze jej nie zna, e, jeśli jeszcze nie miało z nią żadnego obycia, nie wie, co ona lubi, czego nie lubi, czemu sobie nie kupi jednej, dwóch na próbę, żeby sprawdzić, żeby Żeby nabrać tego doświadczenia i żeby zobaczyć, czy, czy ona da, ma szansę bytu w tym twoim akwarium. Bo tak jak mówię, ja koledze uciąłem tą jedną i już mi się rozkrzewia, nawet ładnie rośnie, także widać, że ta Ludwika Kuba naprawdę złapała wiatr w żagle i że chyba będzie, będzie rosła. Także teraz myślę tylko utrzymywać te parametry, które mam obecnie w swoim zbiorniku i powinno, powinno być cały czas lepiej. Powoli będę wychodził z tego dziadostwa, chociaż jeszcze mm, krasnorosty mnie mega wkurzają ostatnimi czasy. Tak, do niedawna chwaliłem się, cieszyłem, że mnie krasnale w ogóle nie nawiedzają, to obecnie na cyrkulatorze, na wylocie z filtra, na alternatywie mini red, no, hasają sobie wesoło i denerwują mnie te krasnale. I tak zastanawiam się ostatnio, fakt faktem, dałem czterokrotną dawkę Purigenu zaleconą przez producenta do swojego kubełka, przepraszam, ośmiokrotną dawkę zaleconą przez producenta dałem, więc dałem naprawdę sporo tego Purigenu, więc z jednej strony powinno go wystarczyć na bardzo, bardzo długo, ale z drugiej strony może i, i pasowałoby rozebrać kubełek, przyjrzeć się temu Purigenowi, może go zregenerować albo wymienić. Może to pylenie na tych szybach, może te krasnale to właśnie objaw tego, że Purigen stracił swoje właściwości. Ja tam jakieś małe kroki czynię, żeby pozbyć się tego wszystkiego, ale z drugiej strony taka wymiana starego Purigenu na taki funkielnówka, myślę, że też by wyjaśniła, by dała takie fajne spojrzenie na to, na co ten Purigen w sumie działa, a na co nie. Ale to jest wszystko w przyszłości, mi się nigdzie nie spieszy. Także na dziś Was żegnam, takie luźne przemyślenia, spostrzeżenia. No i żeby nie było, że, że się wstydzę brzydkiego akwarium, bo tyle razy, ile pokazywałem swoje brzydkie akwaria, to, to mnie naprawdę wstyd to kraść i z dupy spaść. Trzymajcie się, cześć.